Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Cook Serve Delicious. Na początek kilka informacji. Pierwsza informacja jest taka, a właściwie nie informacja, tylko muszę wam powiedzieć, że wiem, że dawno nie było odcinka i po prostu tak wyszło. Miałam inne rzeczy do nagrywania, potem byłam chora, nie miałam czasu i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę ym, pytanie wasze, kiedy odcinek, naprawdę nie przyspieszy tego, że ja na przykład nagram dany odcinek szybciej, bo yy, nagrywam zawsze wtedy, kiedy mam czas. I myślę, że teraz już nie będzie żadnych wypadków po drodze i odcinki będą się pojawiały regularnie. Druga sprawa jest taka, że na koniec tamtego odcinka mówiłam wam i w ogóle już wam mówiłam dawno, że chcę przejść do tej pierwszej gwiazdki i od tego czasu chcę, od tego momentu chcę zacząć nagrywać nowy odcinek. Ale odeszłam od tego i powiem wam dlaczego. Myślałam, że ta gra jest tak bardzo powtarzalna jak Dinnermania i dlatego tam przeskakiwałam kilka dni zawsze, dlatego że nie chciałam, żebyście patrzyli ciągle na to samo. W tej grze jest jednak zupełnie inaczej i tutaj dzieje się ciągle coś i tak naprawdę każdy dzień jest ważny. I ja tutaj próbowałam dobić do tego dwudziestego dnia. Widzicie, mamy teraz obecnie dzień, teraz obecnie, tak, brawo, brawo, dzień piętnasty, ale doszłam do wniosku, grając i nadrabiając to wszystko, że za dużo was omija. Omijają was fajne maile, omijają was różne dni, <laughs> omijają was osiągnięcia. Ostatnio zdobyłam osiągnięcie Perfect Day, miałam pięćdziesiąt perfekcyjnych kombosów i nie nagrywałam tego, no bo miałam nadgonić dzień do tego, żeby mie- nadgonić dni do tego, żeby mieć pierwszą gwiazdkę. No i stwierdziłam, że nie ma tak i że teraz już będę nagrywać z wami wszystko, chyba że już naprawdę stwierdzę, że, że mogę coś przeskoczyć, to wtedy to przeskoczę, ale na chwilę obecną zostajemy przy wersji takiej, że gramy razem wszystko. Mam nadzieję, że się ucieszycie, dlatego że wiem, że wy tą grę bardzo lubicie i, i że lubicie ją oglądać, dlatego stwierdziłam, że tak zostaje. I czy coś ten, coś mam jeszcze powiedzieć? Aha, no z tego co pamiętam, bo ja grałam sobie, jak byłam chora i, i nie pamiętam co tu było. Czekajcie, tu? Tak. Tak, będzie, będzie kontrola dzisiaj, jak widzicie. I troszeczkę sobie starałam rozkminiać tę grę. I też chciałam kupić nową rzecz, dlatego że chcę dzisiaj sobie zrobić Pizza Day. Tylko że wiecie co? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł na kontrolę. Dlatego że to jest nowa rzecz, której ja nigdy nie robiłam i nie chcę zawalić tej kontroli. Dlatego zobaczymy, co my tu mamy w menu teraz. Aha, takie rzeczy mamy. Dobra, to ja sobie te rzeczy zostawię. Hmm. Tutaj to już jest przestarzałe, że tak powiem. To można by to było wymienić na... Na co?
Może na frytki wymienimy, co? Wymienimy sobie to na frytki, dlatego że, że to już było w menu dłużej niż dwa dni i się zrobiło stare. Yy, bo tutaj średnio menu trzeba zmieniać co dwa dni. Jeśli chodzi o to, to już nie mamy tutaj tego właśnie, tej informacji, że, yy, że miałam ten perfect day, ale jeśli ktoś naprawdę chce zobaczyć to i mi nie wierzy, to możecie sobie zajrzeć na mojego Steama, link macie w opisie i mm, tam możecie sobie zajrzeć w tą grę i zobaczycie, że miałam osiągnięcie wbite. Tylko tak jak już mówię, jest w opisie napisane i ja to też powiem, nie wysyłajcie mi zaproszenia do znajomych, bo ja po prostu je ignoruję, dlatego że nie przyjmuję do znajomych na Steamie osób, których nie znam. No, dobra, zaczynamy nowy dzień. Nie miałam rozgrzewki, dlatego zobaczymy, co to, co to będzie się działo. Eee... Vanilla chocolate, okej. Kurczę, tu mi kabelki przeszkadzają. Muszę się poprawić. Okej, już. <laughs> Dobra, czekamy na klientów. Tak, dzisiaj, tak jak już mówiłam, bez rozgrzewki, więc zobaczymy, będzie ciężko na pewno. Okej, z solą, dobra. Proszę bardzo. No, spokojny poranek. Tylko że ja się cieszę akurat dzisiaj, że jest spokojnie, bo ta kontrola będzie. O, napiwek. Dobra. Nie, był napiwek? Nie, nie było. Właśnie te napiwki też bardzo powoli lecą, a my tam musimy mieć sto dolców napiwków, żeby mieć pierwszą gwiazdkę i pomyślałam sobie, że to też będzie bardzo dużo czasu zajmowało, żeby to zdobyć, dlatego nie chcę was, wam odbierać radości oglądania tego, jak jestem na drodze do zdobywania pierwszej gwiazdki. Do zdobycia pierwszej gwiazdki. Ojejku, dobra. Dzisiaj mi się język plącze, ale jest tak ciemno za oknem. Jest masakra po prostu pogodowa i, i spać mi się chce. <laughs> Taka jest prawda. I dlatego teraz ym, czasami gadam lekko od rzeczy. Wiem o tym. Mała woda z lodem. Dobra. E, ziemniaczki do pieczenia. No. Large grape z lodem. Piwo lejemy. Okej, ziemniaczki. Sour cream i onions. Dobra. Large water z lodem. Dajemy do pieczenia i lejemy piwko. I co tu? Small cola bez lodu. A tu large cola bez lodu. Okej, nic. Dobra. Dobra, piwo. No. Skakuj. Medium diet z lodem. Ziemniaczek, piwo. Okej. Ziemniaczek.
Ziemniaczek. Ten będzie pierwszy. Yy, cheese, sour cream, butter i bacon, dobra. Yy. E, co tu? Cheese, sour cream, wszystko. No, nie zdążyłam, kurczaki. Dobra, pokićkało mi się, przepalił się, dobra, nieważne. E, przepraszamy. Ech, no, zagapiłam się. Wystarczy raz się zagapić i do widzenia. Dobra. <laughs> Się śmiałam, bo ja, tak jak już mówiłam, grałam wtedy, co zdobyłam to osiągnięcie, jak byłam chora. I się śmiałam, że to wszystko z powodu leków. Po prostu byłam na dragach i dlatego mi się udało zdobyć pięćdziesiąt perfect combo, bo tak normalnie to bym tego nie zrobiła. No, ale wiecie, lekarstwa robią swoje. Oczywiście żartuję. No, ale to był taki po prostu śmieszny zbieg okoliczności, że tak wyszło. No okej. Mam nadzieję, że przejdziemy tę kontrolę. Trzeba trzymać poziom. Dobra. Co byś chciał? Cheese, sour cream i masełko. No. Kibelek. Znowu ziemniaczek. Poszła sobie. Nie będzie mi już patrzeć na ręce. Jest takie stresujące. I plusem te grania w tę grę jest taki, że yy, nauczyłam się large cola z lodem, dobra. Yy, pada. Już mniej więcej znam pada na pamięć, już nie muszę aż tak bardzo patrzeć. Jeszcze tylko muszę patrzeć na guziczki, te kolorowe, bo się jeszcze mylę. Ale, ale ogółem jeśli chodzi o pada, to już, to już mam lepszą obsługę. <laughs> Dobra. Okej. Cheese, sour cream, butter i bacon. Dobra. No nie, teraz to będzie znowu. Co byś chciał? Medium, water z lodem. To samo. Piwo. O, widzę, że faza na napoje. Small cola z lodem. Piwko. O, napiwek. Jej. No. Super. A widzicie? Wieczór nadszedł i wszyscy chcą napoje. Small water z lodem. Kartofelek, śmieci. Nie lubię wyrzucać śmieci. E, piwo. Kartofelek wstawiamy. Co tu? Cheese, sour cream, butter. Okej. No. Small cola z lodem. Kibelek ogarniemy. Co tu? Small cola bez lodu. E, cheese, sour cream, butter i bacon. Dobra. Uff. dwadzieścia już. Fajnie. I koniec godzin szczytu.
Co byś chciał? Cheese, sour cream, wszystko. Lody, one, one, one. Proszę bardzo. O nie! Szuruburu, talerze. Szuruburu, szuruburu. Już? No, i akurat przyszła pani na piwo. No. Proszę bardzo. Tu. Kibelek. Picie. Medium cola z lodem. Też będziemy się powoli zajmować ulepszaniem tych wszystkich rzeczy, bo wiadomo, że tam... Znaczy nie wiadomo, bo jeszcze tego nie wiecie, ale ja już wiem, bo grałam sobie inną grę swoją prywatną, że każdą z tych rzeczy, którą tutaj widzicie, lecz cola bez lodu, e, można sobie ulepszyć. Tak. I wtedy troszeczkę więcej klienci płacą i e, no trochę więcej rzeczy się odblokowuje. To tam sobie zobaczycie później. Nie wiem, czy w tym odcinku, najwyżej w następnym. E, z solą, dobra. Chyba przejdziemy tą kontrolę. Dobra. No okej. Continue. I co my tu mamy? Widzicie, brakuje nam tych napiwków, tak jak mówiłam, mamy osiemdziesiąt osiem, czyli nawet całkiem sko- nieźle, skoczyło troszeczkę. I szesnasty na dwudziesty dzień. Dobra. Co tu? E, jakiś spam. Dobra, challenge. Mhm, mhm. Jej! Przeszliśmy, super. To teraz kupujemy jedzonko i to będzie znowu śmieszne. Pizza! Tak, tysiąc sześćset pizza. No dobra, to kupujemy. Testujemy, jak to się robi? Testujemy. Testujemy, bo ja się boję. Pizza. Just cheese. Cheese jest na B. I... Cook. Aha. To może być trudne. Tomato sauce, cheese, bacon and mushrooms? Gdzie są mushrooms? O, o, coś źle zrobiłam. <laughs> Widzicie? To będzie trudne. Kurczę. Ale tak chcę bardzo pizzę day zrobić, no. No wiem, że jesteś niezadowolony. Czekajcie. E, L T, hold. A, widzicie? Trzeba przytrzymać ten przycisk, żeby się wtedy pojawia więcej składników. Masakra. Sos, ser, mushrooms, olives, onions. I teraz lewy do pieczenia. Aha, dobra. Okej, to sobie teraz zrobiłam <laughs> normalnie yy, deal roku po prostu. To nie będzie proste.
L, prawy. Sos pomidorowy, ser i znowu pieczarki, oliwki, cebulka. I lewy. Lewy. <laughs> Dobra. Nie, no dobra, poradzimy sobie. Czekajcie, gdzie tu jest teraz wyjście? Tu, dobra, podam ci tą pizzę, nie będę taka i wychodzę stąd. No dobra, kupujemy. Tak. Masakra. Powrót. Powrót do menu. I teraz dzienne menu i wywalamy na pewno ziemniaczki, bo one nam tu nie dość, że już szkodzą, to jeszcze będą trudne w obsłudze razem z pizzą. I dajemy pizzę. Dobra. Zaczynamy dzień. To będzie trudne. To będzie trudne. Tysiaka nas to kosztowało ponad. Eee, one vanilla, one chocolate cherry sprinkles. Już szczur? No tam było napisane, że będzie więcej szczurów przez tą pizzę. Pewnie y, ser i te sprawy. Ratatouille. <laughs> Dobra, trzy waniliowe, proszę bardzo. Dajcie pierwszą pizzę, ale przed godzinami szczytu, a nie w czasie, bo nie dam rady. Piwo. Dobrze. Kibelek. Dwie czekoladki i posypka. Śmieci. O nie, o nie. Dobra. O nie, o nie, bo nie lubię śmieci. Okej, frytki. Z solą. Sol. Co nie? Co źle zrobiłam? Dałam sól. Nie dałam soli? Nie dałam soli. Przepraszam. <laughs> O, pizza. Nie! Tomato sauce cheese, pepperoni, kiełbaska, lewy. Pizzę medium, medium, grape z lodem. E, piwo. Kibelek. Pizzę podajemy. Large water z lodem. Dobra. E, tomato sauce cheese i kiełbaska. Okej. Small tea z lodem. E, medium cola z lodem. E, medium water z lodem. Podajemy. E, tomato sauce cheese, pepperoni, e, bacon i e, onions. Lewy. Tu. O Boże. Tomato sauce cheese. E, sausage. I teraz mushrooms, olives, onions. No, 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 nie, dobra.
Piwo. Dobra, sorry, za mało, wiem. Piwo. To będzie trudne. Tomato, cheese, pepperoni, sausage, bacon, lewy, podaj. Lewy podaj. <laughs> Large, cola z lodem. Dobra, kibelek. Large, cola bez lodu. Podaj pizzę. Dobra. <laughs> Lewy podaj. Yy, one chocolate, cherry, sprinkles. Chyba mamy tytuł odcinka. <laughs> Lewy podaj. No. Chyba sobie naprawdę wzięłam i wkopałam sama tym, tą pizzą, ale no trzeba testować nowe rzeczy. Potem będzie tylko coraz trudniej. Dobra. Teraz pamiętaj o soli. Gingerowa, pamiętaj o soli. No. Tu, tu. Small water z lodem. No. Dobra. Wyrzucone śmieci. dziesięć kombosów. Nie wiem, ja naprawdę nie wiem, jak mi się udało zrobić te pięćdziesiąt. O, o, przepraszam. <laughs> Heheszki. Frytki. Nikt nie chce pizzy przy, poza godzinami szczytu. To jest złe. Bo ja nie mam czasu, nie mam opcji się tego nauczyć. Piwo. Nie ma nikogo. Nikt nas nie chce, nikt nas nie kocha. Kochają nas tylko panowie, którzy mają ciężkie życie i muszą się wspomóc napojem szczęścia. <laughs> Nie, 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 dobra. Tak, tak, tak. Nie ma nie. Taka robota. Small diet z lodem. Pizza. E, tomato sauce, cheese, pepperoni sausage. E, small cola bez lodu. Tomato sauce, cheese i kiełbaska. Dobra. Podaj. Medium. Water z lodem. Podaj. Polej piwo. Tak jest. Pozbądź się szczurków. Dobra. Piwo. Piwo. Pizza. Tomato sauce, cheese. E, bacon i mushrooms. I tu. Tomato sauce, tomato sauce, cheese, e, pepperoni, kiełbaska, gotuj. Dawaj. Medium tea z lodem. Podaj. E, large. Cola z lodem.
Um, podaj. Pizza. Piwo! Polane! O, napiwek. Fajnie. Sól, pamiętaj o soli. Dobra. Uff. Dam radę. Widzicie. Mosia tylko skilla. Hehe. Żartuję, nie mam skilla. A dzisiaj to już na pewno nie mam skilla. Kończę nagrywać ten odcinek i idę po, jakieś, po jakąś kawę albo coś, bo z taką pogodą to masakra. Już nie chodzi o to, że pada, czy że wieje, tylko po prostu jest tak ciemno i ponuro. Znaczy się ponuro, bo jak jest ciemno, to może być, tylko żeby nie było ponuro aż tak bardzo. A wiecie, czasami taka pogoda jest naprawdę bardzo ponura i to jest dobijające. Tak, nie ma to jak gadać o pogodzie na odcinku, nie? <laughs> Dobra. Pizza, tomato sauce, cheese, pepperoni. Pizza pepperoni. Frytki bez soli. Bez soli, bez soli, frytki bez soli. I koniec dnia. No dobra. Fajnie. Continue. I zobaczymy, jak tam sobie jest. Dobra. siedemnaście na dwadzieścia. No, nie jest źle. Dobra. Koniec dnia, koniec odcinka. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeśli się Wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!